CX-3 była, mówiąc obecną piękną polszczyzną, totalnym bestsellerem Mazdy. Więc co zrobiła Mazda? Zamiast dokonać niezbędnych modyfikacji i trochę w strachu przed sprzedażą CX-30 wycofała ten model. Trochę tak jak Toyota, która miała najlepiej sprzedającą się Corollę na świecie, więc pomyślała, zmieńmy nazwę. Albo Kia, która ma Ceeda i teraz będzie się nazywał K4. Równie dobrze mógłby się nazywać GJ26, tak samo przyciągająca nazwa. Czasem producentów samochodów nie rozumiem, szczególnie w przypadku tego modelu. Zapraszam. Cześć wszystkim, z tej strony Kamil, bo się jeszcze nie przywitałem. Wiecie dlaczego CX-3 sprzedawała się tak dobrze? Między innymi, bo bardzo dużo osób kombinowało sobie tak. Jest Mazda 3, no to CX-3 to jest taka podwyższona trójka. Czyli kupuję sobie za wtedy bardzo fajne pieniądze całkiem pokaźnego crossovera. Tymczasem Mazda CX-3 opiera się na Mazdzie 2. Także trzeba tutaj uważać, żeby nie zrobić błędu. A jeszcze bardziej trzeba uważać, gdy kupujecie samochód używany. Dlatego pamiętajcie, aby zawsze sprawdzić go w carVertical. Bo patrz, zostając przy Mazdach, taka piękna CX-5 w 2022 roku perełka. Okazuje się, że jest to auto ze Stanów, w 2018 roku wystawione do sprzedaży, w 2019 ściągnięte do Polski. A co to się działo w tym 2018? Aha. Warto było sprawdzić? Fajnie, że samochód nie ma kręconego przebiegu, czy też nie był kradziony, ale zobaczcie, te uszkodzenia były na tyle duże, że samochód oznaczono jako junk. W Polsce też, jak widać, zdarzyły się kolejne uszkodzenia. I teraz pytanie, jakie jest wasze aktualne nastawienie do tego egzemplarza? Takie same jak po pierwszych zdjęciach? Śmiem wątpić. Tym bardziej szukając auta dla siebie, sprawdźcie, czy nie ma za sobą więcej przygód niż kierowca w Need for Speed. A żeby portfel też pozostał w jednym kawałku, łap ode mnie kod na 30% rabat na raport. No dobra, na początek podstawowe informacje, żeby Wam trochę ten model przybliżyć. Mazda CX-3 zadebiutowała w 2015 roku, doczekała się jednej generacji z liftingiem w 2018 roku, a produkcję zakończono w roku 2021. Wspomniałem o pokrewieństwie z Mazdą 2, z którą CX-3 dzieli płytę podłogową, ma taki sam rozstaw osi, ale już dłuższe o ponad 21 cm nadwozie.
Konkretnie oznacza to 4275 mm długości, 1765 szerokości i 1535 mm wysokości. Rozstaw osi to 2570 mm, a prześwit to równe 16 cm. Próżno szukać w tej klasie modeli z wolnossącym silnikiem benzynowym i właśnie tym wyróżnia się dzisiejsza bohaterka. Do wyboru dwulitrowe 120 lub 150 koni, co ciekawe był też diesel 1.5, a po liftingu 1.8. A co pod maską dzisiejszej bohaterki? Mamy tu czterocylindrowego, dwulitrowego wolnego ssaka o mocy 120 koni i momencie obrotowym na poziomie 204 Nm. Samochód z manualem rozpędzi się do 192 km na godzinę, nie polecam, a setkę przekroczy po upływie równych 9 sekund. Podstawa jest, przechodzimy do praktyki, najpierw tył. Zaczynamy od bagażnika, który oferuje 350 litrów pojemności, do tego podwójna podłoga z całkiem dużą przestrzenią pod spodem, a jeszcze niżej kolejne, już niewielkie schowki. Szału nie ma, ale chyba bez tragedii. Spróbujmy wskoczyć do tyłu. Pakuję swoje 182 cm i no tutaj jest słabo. Co prawda stopy schowam bez problemu, ale miejsca przed kolanami praktycznie nie ma. Dużo lepiej jest natomiast nad głową, powiedziałbym nawet, że jest bardzo dobrze. Bardzo duży jest też próg przed kanapą i nie ma nawiewów. Dobra, tył załatwiony, wskakujemy tutaj. I zobaczcie od razu, ten samochód to jest 2017 rok. Nie jakiś stary, no ale swoje lata ma. Czy tutaj widać zużycie? Serio? Praktycznie w ogóle. Zobaczcie, że nawet kierownica. Postaram się porobić jakieś zbliżenia. No jasne, widać, że to jest kierownica używana. Tylko ona ma 8 lat. Widać? Moim zdaniem nie. Czuć? Też nie. Cała reszta. To wszystko. Czy to skrzypi? Ciężko mi powiedzieć, bo ja tutaj spędzę jakieś 45 minut. Na ten moment nic nie słychać. Fotele. Również zużycia tutaj nie widać w ogóle. Przebieg 74 tysiące. Pod takim względem trzymania się w tym wieku naprawdę rewelacja. Teraz jak to wygląda? Ja tutaj troszkę tak wtrącę. Mazda CX-3 to jest taki model, gdzie odniosę go do trójki, która wyszła tam w 2019 roku czy 2020, chyba 19.
I ta trójka, która wtedy wyszła i jest dzisiaj, to jest totalnie inny świat. Wtedy zaczął się inny świat Mazdy. To jest jeszcze ten stary świat. Pod względem designu, multimediów, to jest, nie wiem, minus, to jest ta słabsza Mazda. Dziś jest od tego 2020 roku, od trójki, zdecydowanie lepiej. Natomiast, no zobaczcie, to się naprawdę trzyma fantastycznie. Obsługujemy tutaj. Naprawdę do przyzwyczajenia. Wierzcie mi, da się do tego przyzwyczaić. Czy to jest dotykowe? Jest. Ale generalnie obsługujemy tym. To są te multimedia. One i wyglądają brzydko i są proste są. Intuicyjne, ciężko powiedzieć. Na pewno są takie trochę stare, szczególnie z tym, co jest dzisiaj. No ale ten samochód ma 8 lat. To jest też do przeżycia. Bo zobaczcie, oczywiście to robi wiek, ale pokrętła, klimatyzacja, zegary, analogowe zegary. Ja się czuję w tym samochodzie właśnie tak, jak to było kiedyś, ale wcale nie wymieniam tego jako wadę. Czuję się tu naprawdę dobrze. To jest nieduży miejski crossover. Nie było wtedy dużo samochodów, które pod takim względem mogły Maździe dorównać. Naprawdę na taką klasę i wtedy te pieniądze jest świetnie. Mimo że to jest wersja SkyEnergy, czyli nie jakaś tam bardzo wysoka i mamy na przykład mechaniczny ręczny, to dostęp do samochodu i uruchamianie jest totalnie bezkluczykowe. To jest super. Takie po prostu bardzo ułatwiające życie na co dzień. I to, na co muszę zwrócić uwagę, bo pewnie szukacie takiego samochodu do miasta. Tu jest bardzo dobra widoczność. Mimo że ten słupek jest blisko, to on nie jest za szeroki i po prostu gdzieś tam wjeżdżając, skręcając, parkując, naprawdę dobrze widać. To jest bardzo ważne w tego typu samochodzie. Pewnie w każdym, ale w tym myślę bardziej. Fotele, wracając, bo liczy się przecież nie tylko wygląd po 8 latach, ale wygoda. No nie nastawiajcie się na walenie tysięcy kilometrów w tym samochodzie i niebolące plecy. To są fotele raczej do miasta. Trzymania bocznego tutaj za bardzo nie ma, a może nie ma w ogóle. Na co dzień ja tym samochodem pojeździłem sporo. Na co dzień spoko, na trasę tak średnio. Ale jak już zacząłem o tej trasie, to może kontynuujmy. Czemu to jeszcze nie jest samochód na trasę? Bo tutaj tak powyżej, chyba nawet stówy, robi się naprawdę głośno. I to jest ten kolejny aspekt tej wcześniejszej Mazdy. Miasto pod miastem jest ok. Nawet powiedziałbym, że teraz jest bardzo dobrze, ale ta stówka 110, 120, no robi się głośno. Dzisiaj w Mazdach jest nieporównywalnie lepiej. Nastawcie się na to od razu, jeśli myślicie sobie, że to będzie, nie wiem, rodzinny samochód na trasę.
To nie jest najlepsze założenie i to naprawdę nie byłby najlepszy pomysł. Do miasta spoko. Jeszcze jedna taka uwaga, czy może małe ogłoszenie. Ponieważ w przypadku samochodów używanych wujek Kamil wszystko musi robić sam, no to nie mam jak nagrać jazdy, tak jak w przypadku pozostałych testów nowych samochodów, więc będę się posiłkował tym, co mamy na stronach Mazdy. Mam nadzieję, że to będzie chociaż trochę lepsze wizualnie niż patrzeć się na mnie. Samo prowadzenie i właśnie to jest między innymi to, czym Mazda i Mazda CX-3 kupowała sobie klientów. Bo jak jeżdżą takie samochody przeważnie? No słabo. A tutaj jest inaczej. Po pierwsze, w tej specyfikacji ten samochód ma 9 sekund do setki. To jest bardzo dobry wynik. Po drugie, tutaj oczywiście to nie jest ani samochód sportowy, ani tutaj nie ma sportowego układu kierowniczego. Ale ten samochód daje pewne wyczucie, a na pewno daje dużo większe niż zdecydowana większość samochodów w tej klasie. Szczególnie takich wyższych. Tu jest dobrze. I czym jeszcze, przynajmniej moim zdaniem, ten model kupował sobie większość ludzi. Zobaczcie. Nieduży miejski crossover, a silnik nie żadne 1.0, 1.2, 3 cylindry, 4 cylindry, 2.0 i można mieć napęd na 4 koła. Pamiętajcie, że jak wersja 120, można mieć manual, można mieć automat, ale wtedy napęd na przód, a jak 4x4 to zawsze 150 koni. Czy jest różnica między tymi 120 a 150? Niby tak, ale z drugiej strony jak mamy 150, na przykład mamy automat, to mamy tą sekundę wolniej na papierze. Czy to czuć? Ja uważam, że nie bardzo. I właśnie skrzynia. Wrzucałem ostatnio na kanał test Daci Bigster ze skrzynią manualną i to był dramat. Tamta skrzynia to po prostu, znaczy nie wiem, dla mnie, zdeklarowanego miłośnika automatów od lat, to tamta skrzynia zabierała mi całą radość. Ciągłe szarpanie, słabo. A tutaj, zobaczcie, można mieć manual i się cieszyć. Ta skrzynia jest precyzyjna. Ta skrzynia daje dużo większą kontrolę nad samochodem. Tu jest taki pewny klik, bajka, jak na manuale. I tak bym wolał automat, ale naprawdę jest dobrze. To, do czego myślę, zdecydowanie bardziej będzie się trzeba przyzwyczaić, bo możecie być przyzwyczajeni właśnie do tych 1.0, 1.2, ale turbo. Tu mamy 2 litry, jak to brzmi, w samochodziku miejskim. Tylko pamiętajcie, to jest silnik wolnossący. Jasne, jak to wiecie, to nie mówię do Was, ale część osób może sobie nie zdawać sprawy i wsiądzie po jakimś samochodzie, który miał 1.2 turbo. Wow, 2 litry, ale to będzie latać. I będzie pewne rozczarowanie.
Więc żeby tego uniknąć, pamiętajcie, ten silnik kręcimy. On się tego nie tylko nie boi, ale on to lubi. On tego chce, on tego pragnie. Mamy ten silnik kręcić. Nie tak, że ja teraz ruszam, z niskich obrotów nic się nie dzieje, ale już się zaczyna dziać. 3004 jedziemy. Nie boimy się. Ten silnik kręcimy. Po prostu. Czy to się przełoży na większe spalanie? No jasne, że tak. Natomiast jak się kręcić nie będziemy, nie potrzebujemy się ścigać jakiejś bardzo dynamicznej jazdy, którą tutaj można mieć, ale jeśli nie potrzebujecie cały czas, to da się tym samochodem spalać 5 litrów, 6, gdzieś tam pod miastem, jadąc wolniej. Warszawa mnie tak wychodzi, z tego co pamiętam, bo ja tym samochodem sporo pojeździłem. Napęd na przód, manual 7-8 litrów. Da się pewnie mniej, ja tyle osiągałem. A szybsze gdzieś tam trasy, znowu tak 6, 7. Serio, pod tym kątem nie bójcie się tej pojemności. Da się. No ale właśnie, czego tutaj się bać? Trochę powinniśmy. Posłuchajcie.
Chyba nie zaskoczę nikogo, że pierwszy wątek w tym temacie dotyczył będzie lakieru. Jest to temat ciągnący się za Mazdą od lat, a biorąc pod uwagę, że CX-3 ma już swój wiek, reprezentuje te Mazdy, w których na lakier faktycznie trzeba uważać. Jest dość cienki, delikatny i podatny na uszkodzenia nawet od niewielkich kamyków, a drugą rzeczą, którą trzeba koniecznie sprawdzić, jest temat korozji. Jeśli znajdziecie fajny egzemplarz, to z pewnością nie zaszkodzi dodatkowe zabezpieczenie po zakupie. Z innych tematów zdarzają się problemy z mechanizmem składania lusterek, to też nie nowość w Mazdach. Warto sprawdzić, czy nie ma dziwnych oporów na kierownicy, czasem wariuje też wskaźnik poziomu paliwa. I to w zasadzie tyle. Mechanicznie Mazda CX-3 może stanowić wzór dla innych modeli w klasie.
Dobra, to jak to już wiemy, to zostało nam sprawdzić rynek samochodów używanych, a konkretnie ile takie cacko kosztuje.
Przeglądając jakże popularne Otomoto i egzemplarze pochodzące z Polski, zauważymy, że ceny CX-3 trzymają się mocno. Za egzemplarze z początku produkcji czy w niższych wersjach wyposażeniowych zapłacić musimy 50 kilka tysięcy złotych. Auta poliftowe to już bliżej 70 tysięcy, aż po okolice 90 tysięcy złotych za najmłodsze egzemplarze. Dzisiejsza bohaterka z roku 2017 kosztuje 64 900.
Podsumowując, Mazda CX-3 to był samochód uwielbiany przez klientów. Nie tylko przez te rzeczy, które wymieniłem. Tutaj było tak, za koło 70 tysięcy, 75, a już na pewno 80. To był próg, który pozwalał wejść do świata nowej Mazdy.
To była oczywiście podstawa. Tylko za taką kwotę nie dostawaliśmy jakiegoś mikrosamochodu miejskiego, tylko oczywiście nie jakoś ogromnie przestronny, ale bardzo dobrze wykonany. Zobaczcie, nadal po 8 latach. To się potwierdziło. Bardzo dobrze wykonany, świetnie spasowany, cały czas dobrze wyglądający w środku i tak samo na zewnątrz. Crossover. Samochód, który jak ktoś wie, to doceni. Wolno ssący silnik, żadnego turbo, żadnych dziwnych układów przekombinowanych. Samochód bardzo prosty w obsłudze. To się wszystko przekłada na to, że to jest samochód długowieczny. Uwierzcie mi, że klienci się o ten samochód, nie będę mówił, zabijali, ale jak wychodził z produkcji, no to można powiedzieć, że były kolejki. Dlatego też pewnie nie najprościej taki samochód kupić dzisiaj. Właśnie a propos, jeśli bylibyście zainteresowani tym egzemplarzem, czy innymi samochodami używanymi, to ja Was bardzo zapraszam do komisu Auto Wilanowska. Lećcie do pana Marka, u którego ja, czy też wiele osób z rodziny, znajomych kupili już nie wiem ile samochodów. Możecie się powołać na Kamila z YouTube'a. Naprawdę pan Marek, mistrzostwo świata, Auto Wilanowska, serdecznie polecam. No jak teraz nagrywam, to ten samochód jeszcze, ten egzemplarz jeszcze jest. A wracając, naprawdę fantastyczny model i nie zrozumiem, znaczy ja te argumenty znam. CX-30, normy, dostosowanie i tak dalej. Znam, ale nie rozumiem. Naprawdę bardzo szkoda, że tego modelu w sprzedaży już nie ma, a jeśli znajdziecie sobie taką perełkę na rynku aut używanych, to jak potwierdzicie stan, pozbędziecie się wszelkich wątpliwości odnośnie takiego egzemplarza, to myślę, że mając założenie, szukamy prostego samochodu do miasta, bezawaryjnego, ładnego, świetnie spasowanego i wyglądającego przez kolejne lata, no to wybór kapitalny. Dajcie znać, jeśli macie taki samochód albo chcecie go kupić i macie jakieś pytania, to zapraszam do komentarzy. Poproszę, jak macie sekundę, ocencie ten materiał. Można sobie też kanał zasubskrybować. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!